Witam wszystkich, zapraszam do oglądania Jet Kave Adventure poziom 1-7. Bardzo trudny poziom, ponieważ końcówka na jetpacku jest naprawdę wymagająca. Trzeba bardzo dobrze zapamiętać wszystko. Ja cały czas popełniałem błąd tutaj, kurczę, w tym poziomie, bo myślałem, że trzeba mieć przed tym lotem na jetpacku 60 muszli na koncie, a jak się okazuje, trzeba mieć 62, bo jeszcze znalazłem dwie i teraz wszystko się zgadza, aczkolwiek no nie jest to proste wyzwanie. I raczej rozdzielę te wyzwania na dwa, czyli no damage i wszystkie znajdźki, ponieważ myślę, że tak będzie nawet łatwiej. Znajdę jakiś patencik, dzięki któremu no damage będzie na pewno łatwiejszy do zdobycia niż z pozbieraniem również wszystkiego. Chodzi mi o właśnie tą końcówkę, bo na pewno tam się da o wiele łatwiej to zrobić, jeżeli nie trzeba skupiać się na zbieraniu, tylko na omijaniu. Ale to do tego jeszcze dojdziemy. Na razie skupmy się na zebraniu wszystkich muszli właśnie. Okay. Tutaj znajdźka również, parę muszelek jeszcze. Ok. Tutaj pamiętajcie, że nie trzeba na boki, wystarczy tak. Zaraz wam pokażę, gdzie ja cały czas omijałem. Niechcąco.
Otóż właśnie tutaj. Zauważcie, że tutaj, kurczę, są dwie jeszcze ukryte, które mi się zdarzało właśnie cały czas pomijać. I kurczę, się zastanawiałem, co mi się nie zgadza cały czas. Czemu nie mogę przejść tego, zebrać wszystkiego. Ale już jak znalazłem, to już wiem czemu. Dlatego pokazuję wam również, może też macie z tym problem. Okej, tak jak mówiłem, 62 i startujemy tutaj. Tutaj jest fajny patent. Jeżeli widzicie, że jakiejś muszli nie wzięliście, to możecie startować jeszcze raz. Uderzcie w jakiś róg albo cokolwiek. Zaraz będzie trudny moment. O właśnie ten moment. Tak jak mówiłem, postanowiłem rozdzielić to na dwa, no damage i te wyzwanie z wszystkimi znajdźkami, ponieważ myślę, że no damage będzie łatwiejsze, jeżeli nie będziemy zbierać żadnych znajdziek. Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw lajka, zostaw komentarz. Zapraszam również do subskrybowania kanału. Dzięki za oglądanie i pozdrawiam.